Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj bardzo piękny rozkład, a mianowicie rozkład półksiężyca z kart Kipera, najstarszych kart. Podobno to był pierwszy tarot. Także bardzo duży szacunek, bardzo dobra sprawdzalność. Także zaczynamy, kochani. I oczywiście tutaj nie potrzeba żadnych dodatkowych pytań. To jest rozkład, który sam, moi drodzy, odkrywa wszystko przed nami, wszystkie karty. Także za moment zaczynamy. Myślimy bardzo y, pozytywnie, do przodu, y, z intuicją, y, moi drodzy. I kochani, nie krzyżujemy rąk ani nóg. Bierzemy sobie oddechy głębokie i zaczynamy. Kogo spotkasz przez te trzy miesiące? Kogo kochasz? Kto lub co cię denerwuje, tak? Kto lub co cię uspokaja? Co ci wisi nad głową? Dalej, kto ci pomoże? Coś, za czym tęsknisz? I co pięknego się wydarzy? Także do wyczerpania talii, moi drodzy, ja tutaj kładę karty, po cztery karty na każdą kubkę i za chwilkę zobaczymy. Rozkład do trzech miesięcy przyjmujemy luty, marzec, kwiecień, tak? Do trzech miesięcy najbliższych i zobaczmy, co tutaj. Dobrze, moi drodzy, sześć, osiem, tutaj dziewiąta. Dobra. Teraz, kochani, zaczynamy od pierwszej kubki. Ktoś, kogo spotkasz. Tutaj, moi kochani, szykuje się bardzo dużo dobrego, ale też musicie uważać na wasze myśli. Możesz się spotkać z wielkim szczęściem, z dużą dawką radości właśnie w swoim domu. Szczególnie tutaj ciekawie zapowiadają się rozmowy w Twoim domu. Bardzo ważne rozmowy, które mogą przynieść wiele zmian.
Tutaj oczywiście, moi drodzy, to jest dom wasz rodzinny tutaj pokazany w tej karcie i tutaj może być wiele zmian. Też jest pokazane, moi drodzy, yy, oczekiwanie, że coś ważnego właśnie wydarzy się do trzech miesięcy w waszym domu. To może być zmiana, moi drodzy, yy, na przykład remont. Yy, To może być planowanie czegoś związanego z waszym domem, z waszym mieszkaniem, szczególnie z, z pokojem stołowym. Też oczekiwanie, które tutaj się pokazuje, to może być właśnie do trzech miesięcy, tak jak mówię, jest nadzieja na duże szczęście i to jest duża nadzieja. Ta karta wielkiego szczęścia tutaj mówi nam o spokoju wewnętrznym, pomimo że myśli troszeczkę mogą być czasem ponure, ale będzie przeważała radość, wewnętrzny rozwój oczywiście. I tutaj powodzenie. Ta karta zmniejsza wymowę negatywną tych ponurych myśli, także szczęście przekuje się, moi drodzy, właśnie na te negatywne myśli, które odrzucicie, tak? Ono będzie wyższe od tych szarych myśli i o to chodzi, tak? Także bardzo serdecznie tutaj Wam gratuluję, moi drodzy, bo wyszło fantastycznie. Dużo planów macie, dużo oczekiwania i spotkanie się ze szczęściem, moi drodzy, z radością w swoim domu. Także super. Druga karta, kogo kochasz, tak? Co tutaj będzie z miłości, moi drodzy? Hmm. Karta partnerstwa czy małżeństwa, niezależnie w jakim związku jesteście, <clears throat> będziecie się czuć kochani, potrzebni i, moi drodzy, może być spotkanie ze starszą osobą również. Tutaj łaskawa pani, może też, moi drodzy, ktoś, kto ma zwierzę albo zwierzęta w swoim domu, ktoś, kto mieszka w swoim domu jednorodzinnym. Tutaj, moi drodzy, będziesz zakochana w jakimś, moi drodzy, małym dziecku. Może to być twoje dziecko, a to może być też na przykład brata dziecko, tak? Albo kuzynostwo, które da ci dużo szczęścia, radości, ale także podróż. Podróż da ci taką naprawdę szczęśliwą chwile, tak? Szczęśliwe chwile w podróży z dzieckiem albo z dziećmi, spotkania i małżeństwo, tak? Bądź partnerstwo. Także tutaj są bardzo dobre perspektywy, moi drodzy, w uczuciach ogólnie, rozwój uczuć rodzinnych i partnerskich, małżeńskich. Super. Optymistycznie. Kto lub co cię zdenerwuje? Hmm. Tutaj, moi drodzy, idzie zmiana, tak? Możliwe, że zmiana kierunku myślenia, ale też tutaj są nieoczekiwane pieniądze. Pomimo, że ta zmiana jest dobra dla ciebie, bo nieoczekiwanie otrzymasz pieniądze, to będziesz poddenerwowana, zestresowana tym, bo dla niektórych to może być na przykład taka zmiana, że on zmieni coś w swoim życiu, ten człowiek, który mnie ogląda, ta osoba. Możliwe, że miejsce pracy, styl życia. I to będzie ciężko się troszeczkę do tego przyzwyczaić, ale to przyniesie efekt i finansowy, i też zmieni Twoje myślenie, podejście do życia. Ale też zdenerwować może Cię mężczyzna, bo może on mieć jakieś odmienne zdanie, może też być powiązany z tą zmianą. To może być ktoś, kto będzie cię drażnił, tak? Albo stresował. Również tutaj pokazują się różne, moi drodzy, podarunki i to też jest takie nieoczekiwane, że być może będzie trzeba nagle coś komuś kupić i to może cię zestresować, tak? Bo ty nie będziesz na to przygotowana. Także tutaj możesz się spodziewać jakichś takich nagłych zmian w swoim życiu, które będą dobre, bo na pewno finansowo będzie ok, będzie dobrze, ale jednak mimo wszystko to będzie może nagła zmiana, zestresuje cię, związana z mężczyzną i też może tutaj taki być element, moi drodzy, że trzeba będzie sprezentować coś komuś, nie znacie na przykład tej osoby dokładnie i na przykład nie będziecie wiedzieć, będziecie potrzebować porady w tej sprawie. No, także tak tutaj wygląda. Co Cię uspokoi, tak? Co Cię uspokoi tutaj przez te trzy miesiące? Mm-hmm. E, moi drodzy, Finanse. Finanse, które na pewno będą lepsze i to nieoczekiwane. Lepsze mam na myśli tutaj w tej karcie coś nieoczekiwanego, coś, co przychodzi na przykład z wygranej czasem, coś, co przynosi duży zysk, na przykład w jakimś interesie, tak? I to może być związane ze starszym mężczyzną. Też tutaj uspokoi Cię to, że być może poprawi się Twój stan zdrowia. Nie będziesz potrzebować już może większej ilości odpoczynku, będziesz bardziej energetyczny czy energetyczna, więcej witalności i to Cię uspokoi, że Twoje zdrowie jest lepsze i tutaj idziesz naprawdę ku wyzdrowieniu, tak? No, moi drodzy, bardzo dobre energie, karty. Zobaczmy, co będzie Ci wisiało nad głową. Tak naprawdę, co tutaj wisi nad głową? No właśnie, wiadomości. Dużo pracy, kochani, dużo zajęć. Pokazuje się osoba z urzędu bądź z sądu, ale też i jakieś masz nadzieje, moi drodzy, związane z załatwieniem jakichś spraw, tak? Tutaj ta nadzieja, moi drodzy, ta rozległa woda, to dotyczy pozytywnie spraw finansowych, tak? Tutaj, moi drodzy, Twoje marzenia mogą być spełnione, ale też nie zapominaj o tym, żeby się, kochani, nie zatracić w takich iluzjach tutaj przy tej nadziei. To jest podobna karta do Księżyca w tarocie, także też można powiedzieć, żeby się, bądź do siódemki kielichów, żeby troszeczkę myśleć tak przyziemnie, tak, realnie. Na pewno tutaj nad głową są sprawy urzędowe, praca, zajęcia i też jakieś wiadomości związane z urzędami. Coś jeszcze tam trzeba będzie pozałatwiać, ale myślę, że bardzo pozytywnie przy tych kartach, które wyszły. No dobrze, moi drodzy, co będzie Ci pomocne, tak? Co będzie pomocne? Kto tutaj Ci pomoże lub co? Moi drodzy, pomoc może przyjść z domu waszego, bezpośrednio od mężczyzny, który może być bardzo pomocny, albo nawet od dwóch mężczyzn.
Też, moi drodzy, oni mogą pomóc Ci w Twoich smuteczkach, tak? Bo jak będziesz smutna, będzie Cię kto śmiał pocieszyć, tak? Czyli to jest naprawdę dobra energia, że mamy kogoś, moi drodzy, kto jest pomocny. Osoby z domu, mężczyźni. Może to być mąż, może to być też adorator jakiś, który pojawi się i też tutaj te jego myśli w tym, nie rozkładzie, tylko w tej talii tu, to są, moi drodzy, myśli takiego romantycznego człowieka, który może pojawić się nagle. To może być też nowy partner koło waszego domu i będzie lekiem na twoje smutki, czyli dwóch mężczyzn. Jeden ciemniejszy, starszy, drugi no, blondyn, ciemny blondyn też może być. Jeden starszy, drugi młodszy. No dobrze, kochani, oni na pewno będą pomocni. Co cię zaskoczy? Tutaj, moi drodzy, zaskoczy cię koniec jakichś spraw związanych z urzędami. Tutaj osoba wojskowa to są urzędy. Koniec tych spraw, który przyniesie Ci bardzo dobre perspektywy. To może być awans, zaskoczyć Cię może zdobycie nowej jakiejś posady, jakiejś premii, nagrody i tego się nie spodziewasz, ale też te Twoje problemy odejdą w cień i tutaj też jest karta ciekawa, bo spotkania. Ktoś z przeszłości do Ciebie się odezwie, jakiś krewny, znajomy i tutaj będzie albo pogodzenie się z tą osobą, duża radość, taka z, naprawdę radość, która Cię zaskoczy. Spotkanie z kimś z przeszłości, kto już był dla Ciebie takim y, odległym znajomym, odległą znajomością, to ta znajomość się odświeży, tak? To może być kobieta i męż- lub mężczyzna. Ale tutaj na pewno zaskoczy Cię wyróżnienie jakieś w pracy, zakończenie trudnej sprawy zawodowej bądź urzędowej. Także na pewno czeka Cię tu nowa ścieżka w Twojej firmie albo w Twojej karierze. Bardzo to Cię zaskoczy. Za czym tęsknić będziesz? Na pewno będziesz tęsknić za czasem spędzonym wspólnie, w samotności ze swoim partnerem albo mężem. Będziesz tęsknić za tym, co było właśnie, bo tutaj jest oczywiście też pokazana długa podróż. Możesz tęsknić za urlopem, może marzysz o jakiejś długiej podróży, niekoniecznie drogą lądową, może powietrzną albo morską. Możesz tęsknić za długą podróżą, którą masz w swoich myślach, marzeniach i będziesz tęsknić za czasem spędzonym właśnie tylko we dwoje wspólnie ze swoim partnerem czy mężem. Także tęsknota tutaj jest pokazana, moi kochani, za takim czasem we dwoje. I oczywiście, co tutaj pięknego się wydarzy? Wyjaśnienie, moi drodzy, spraw, bo tutaj sąd to jest oczywiście energia, kochani, wyjaśnienia. Wyjaśni się coś dla ciebie trudnego. Może też rozwikłasz jakąś sprawę, którą masz zaległą, czy w urzędzie, czy w sądzie, i to może być sprawa, która dotyczy dwóch kobiet na przykład. Prawda wyjdzie na jaw moim zdaniem i oczywiście wszystkie sprawy się powinny wyjaśnić, które są zaległe od paru nawet lat czasem, tak? Od dwóch albo od ośmiu lat załatwiasz jakąś sprawę urzędową i ta sprawa jest zagmatwana, ukryta i to będzie bardzo piękne przez te trzy miesiące, że to ci się uda i zobaczysz prawdziwe oblicze tej sprawy, zobaczysz sprawiedliwość i wszystko się wyjaśni, tak? Nadejdzie taka sprawiedliwość przez te trzy miesiące. I da ci to takie y, y, dobre y, wibracje po prostu, że ty y, pomimo, że położyłaś już tą sprawę do kąta, odłożyłaś, że już ta sprawa się nie wyjaśni, to tutaj nastąpi wyjaśnienie. Także ja Wam tego bardzo serdecznie życzę, moi drodzy, aby się wyjaśniły Wasze sprawy sprzed, tak jak powiedziałam, paru lat, żeby nadeszła sprawiedliwość. Kochani, dobrze, pozdrawiam bardzo serdecznie, życzę ciekawych sytuacji, wyjaśnienia, spełnienia, dużo miłości, zdrowia. Do usłyszenia, trzymajcie się ciepło.